Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pani Jolanty. I pani Jolanta pisze do nas. Witam, mam takie zapytanie, otrzymuję wcześniejszą emeryturę ze względu na chore dziecko. Natomiast od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przysługuje mi dodatek do emerytury, tak jak zasiłek opiekuńczy. Dzięki temu mam wyższą kwotę, natomiast komornik z emerytury zabiera mi trzysta pięćdziesiąt złotych, a po otrzymaniu dodatku opiekuńczego za-, zabiera mi dodatkowo dwieście. Czy jest to zgodne, żeby z dodatku opiekuńczego jeszcze mi pobierano? Pozdrawiam. Pani Jolanto, przede wszystkim trzeba by było dokładnie określić, jaki to jest, e, dodatek do tej emerytury, ponieważ, e, faktycznie zgodnie z przepisami zajęciom, e, egzekucyjnym nie podlegają świadczenia rodzinne, dodatki rodzinne, pielęgnacyjne, porodowe, zasiłki dla opiekunów i świadczenia z pomocy społecznej oraz wychowawcze. To jest przepis, e, paragrafu osiemset, e, przepis artykuł osiemset trzydzieści trzy paragraf sześć kodeksu Postępowania Cywilnego, który wylicza rodzaje świadczeń, które są zwolnione z tej egzekucji, więc trzeba by było tylko po prostu sprawdzić, jak w decyzji o przyznaniu tego konkretnego świadczenia jest to świadczenie nazwane, tak? Ponieważ powinno być określone. Z tego, co się orientuję, jeżeli dobrze identyfikuję to świadczenie, o którym pani mówi, to ono nie podlega egzekucji. Pojawia się jednak jeden problem, ponieważ zarówno bank, jeżeli pani te pieniądze otrzymuje na konto, jak i komornik nie wiedzą, z jakiego źródła jest wypłacana ta kwota, tak? Ponieważ ZUS przesyła tą kwotę w całości i tutaj komornik, czy też bank, który ma za zadanie zrealizować zajęcie komornicze na podstawie wniosku komornika, tak, z rachunku bankowego, nie dochodzą do tego, czy to świadczenie powinno być zwolnione. Taki obowiązek nie leży po ich stronie, natomiast pani ma możliwość mm, poinformować komornika, czy też bank, o tym, że na rachunku są środki z takiego tytułu, który jest zwolniony z egzekucji, tak? Więc najlepiej by było zadzwonić do komornika, do tej konkretnej kancelarii, powołać się na sygnaturę sprawy, yy, czyli tego oznaczenia, które określa pani egzekucję i przedstawić informację faktyczną, że pani otrzymuje wynagrodzenie z tego i tego tytułu, że tutaj jest jeszcze zasiłek opiekuńczy, który nie powinien podlegać egzekucji w takiej i takiej kwocie i ta kwota co miesiąc powinna być zwolniona z egzekucji. Wtedy komornik, mając takie informacje, może się do tego zastosować i będzie wystawiał informację o zajęciu dla banku z aktualizowaną o tą różnicę, tak? Czyli o kwotę, która nie podlega egzekucji. Jeżeli pani tego nie zrobi, no to trudno się spodziewać, żeby tutaj komornik sam zadziałał w takim zakresie i to dostosował, ponieważ tak jak powiedziałem, no nie ma informacji, z jakiego tytułu te środki pani otrzymuje. Jeżeli chodzi natomiast o bank, no to może pani zadzwonić też do banku, do działu, który się zajmuje zajęciami. Zazwyczaj banki mają taką komórkę, z którą można się połączyć na, na ich infoliniach i określić, tak, że chce pani zwolnienia tej kwoty ze względu na to, że to są środki, które nie podlegają zajęciu. Większość banków <clears throat> robi to automatycznie, tak, po takim zgłoszeniu, tak, ewentualnie czeka się do następnego dnia, kiedy te środki są uwalniane, bo nie zawsze te środki, jak są zablokowane na rachunku, są od razu wysyłane do komornika. Bardzo często jest to tylko blokada na pobranie tych środków i te środki są blokowane na pani koncie, ale bank może je odblokować, jeżeli poweźmie informację, że to są środki, które nie podlegają egzekucji. I taką informację też może pani bankowi przedstawić, tak? Także we własnym interesie dobrze by było poinformować zarówno bank, jak i komornika, który prowadzi tą egzekucję, jak wygląda sytuacja. I jeżeli ten konkretny zasiłek opiekuńczy jest yy, świadczeniem zwolnionym z egzekucji według przepisów, a podejrzewam, że tak jest, co prawda nie mam tutaj dokładnie jego nazwy, bo pani tego nie podała w mailu, to cała ta kwota będzie wolna od zajęcia, więc tych dwieście złotych dodatkowych komornik po prostu pani pobierać nie powinien. Tylko musi być poinformowany, że z tego źródła pani otrzymuje te pieniądze i wtedy nie będzie realizowana egzekucja. I podobnie bank, tak jak mówiłem wcześniej. Jeżeli by miała Pani jeszcze jakieś pytania w tej materii, to oczywiście zachęcamy do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.